Tak sobie myślę, a może wybudować dom wielopokoleniowy, tak by mogły tam się bawić nasze wnuki i prawnuki.
O super! Jeszcze nie jest za późno na kredyt hipoteczny. Nazywam się GrzegorzMroczek i przez ostatnie kilkanaście lat pomogłem w swojej firmie już ponad 1000 osobom. Jeśli chcesz wiedzieć, jak uzyskać najtańszy kredyt hipoteczny, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Być może masz 40 lat i chcesz przeprowadzić się do większego mieszkania, czy też do domu. A być może Twoje dziecko idzie na studia i chcesz kupić mu jakieś na przykład mieszkanie. A może Twoje dziecko na przykład skończyło już edukację i chcesz mu pomóc, czy też jej pomóc w dorosłym życiu. A może jesteś osobą na przykład tuż przed emeryturą, czy nawet na emeryturze i resztę życia chcesz spędzić z dala od zgiełku miasta. Zatem co mogę Ci podpowiedzieć, czy zasugerować, żebyś nie popełnił, czy nie popełniał różnego rodzaju błędów. Pierwsza sprawa to jest, żeby nie popełniać błędu pod tytułem zastaw się, a postaw się. Czyli bierzesz kredyt z najniższym możliwym wkładem własnym, z maksymalną ratą, jaką tylko się da, żeby kupić sobie dom, mieszkanie, żeby pokazać się innym. O tym już mówiłem dla 20 i 30-latków, po prostu, żeby tak nie robić, bo później będzie Ci ciężko z tą bardzo wysoką ratą i może okazać się, że nawet na emeryturze będziesz musieć dorabiać, spłacać tą ratę. Druga sprawa to jest nie przekraczaj wieku emerytalnego przy staraniu się o kredyt. Czyli jeśli na przykład masz 45 lat, postaraj się na przykład jako mężczyzna wziąć kredyt maksymalnie na 20 lat, jako kobieta maksymalnie na 15. Może okazać się sytuacja pod tytułem, że zdolność Ci nie będzie puszczała, wtedy oczywiście weź sobie dłużej, ale nadpłacaj ten kredyt, żeby go spłacić właśnie przed emeryturą. Maksymalnie banki dają kredyty do 67, niektóre 70, inne 75, jeszcze inne aż do 80 lat. Natomiast jeżeli chodzi o emeryturę, no to na emeryturze będziesz mieć gorszą zdolność kredytową, więc może się okazać, że jeśli przekraczasz wiek emerytalny, będziesz miał po prostu niższą maksymalną kwotę do uzyskania niż w przypadku, kiedy tego wieku emerytalnego nie przekroczysz. Ewentualnie wziąć sobie na dłużej, a cyklicznie co miesiąc sobie nadpłacać, jak na przykład mówiłem w odcinku, jak wziąć tani i bezpieczny kredyt hipoteczny. Trzecia sprawa to jest tak zwana presja ze strony współmałżonka, partnera, partnerki. Jest hura, kupujemy mieszkanie, już możemy i tak dalej. Przeliczcie sobie na spokojnie, czy Was po prostu na to stać, po to, aby nie obciążać się za mocno. Mimo że prawdopodobnie Twoja zdolność kredytowa będzie w granicach 40% Twojego wynagrodzenia, czyli Twoja rata może wynosić to maksymalnie tą wysokość, ale osobiście uważam, że w tym wieku nie powinno się brać kredytu na więcej niż około 25% swojego wynagrodzenia. To dlatego, że tu jest potem wyższe ryzyko, w razie czego gdybyś stracił, czy też straciła pracę tuż przed emeryturą, to później dosyć to ciężko tą pracę właśnie uzyskać, więc powinno to być spokojnie, komfortowo, żeby sobie właśnie dożyć do emerytury.
Czwarta sprawa to jest, jeśli posiadasz czy posiadacie dzieci, uważam, że nie powinno się kupować mieszkania dla niepełnoletniego dziecka na zaś. Sam osobiście mam dzieci w wieku szkolnym, więc jeśli masz na przykład dzieci w wieku, na przykład masz dziecko w wieku 15 lat i na przykład jeszcze nie wiesz, gdzie pójdzie na studia, nie wiesz, czy gdzie znajdzie partnera, czy też partnerkę, w jakim mieście być może później znajdzie pracę, ale ty już mu kupujesz mieszkanie. No możesz z kolei powiedzieć tak, że na przykład chcesz sobie kupić mieszkanie nie dla dziecka, ale na przykład póki co w celach inwestycyjnych, a potem być może będzie dla dziecka. Także super decyzja, tylko pytanie, czy na pewno tak chcesz zrobić, ponieważ inaczej kupuje się mieszkanie, które będzie pod wynajem, bo wtedy kierujesz się tylko wyłącznie z zyskiem i niekoniecznie w tym mieście na przykład, w którym chcesz, w którym mieszkasz, może być to mieszkanie najlepsze, a zupełnie inaczej kupuje się mieszkanie dla dziecka, ponieważ wtedy patrzysz jakby pod siebie, pod swoje preferencje i to mieszkanie niekoniecznie może być tak dobrze zyskowne jak na przykład to. Dlatego ja uważam, że powinno się kupować pod inwestycje, ale niekoniecznie powinno się kupować dla dziecka, w szczególności niepełnoletniego. I podobna sytuacja, czy warto kupić mieszkanie dla dziecka, które idzie na przykład na pierwszy rok studiów? Moim zdaniem nie. To dlaczego? Myślisz sobie, że przecież idzie z dala od domu, będzie miał swoje, bezpiecznie i tak dalej. Pierwsza sprawa, że nie wiadomo, czy nie zmieni tych studiów, czy poradzi sobie na pierwszym roku. No i co, potem ty zostaniesz z tym mieszkaniem. No oczywiście możesz powiedzieć, że będziesz wynajmować, ale wtedy wracamy do punktu wyżej. Jeżeli dziecko się zaaklimatyzuje, przejdzie na drugi rok studiów, wtedy ewentualnie możesz pomóc dziecku, jeżeli oczywiście chcesz, kupując w taki sposób mieszkanie. Szósta sprawa to jest, żeby nie dołączać się do kredytu dziecka jako współkredytobiorca. No i teraz powiesz, no ale moje dziecko na przykład nie ma zdolności, dopiero co zaczęło pracę i tak dalej. No właśnie. Niech lepiej to dziecko na początku wykaże się jakąś odpowiedzialnością, żeby uzyskał odpowiednią umowę o pracę, odpowiednie wynagrodzenie, być może znajdzie partnera, partnerkę, który też zarabia i w ten sposób będą już mieć lepszą zdolność kredytową. Zacznie się edukować, czyli będzie to dla Twojego dziecka motywacja do rozwoju jako już pełnoletnia osoba po zakończeniu edukacji. Natomiast bardzo możesz ewentualnie pomóc przy wkładzie własnym, dlatego że od 10% w ogóle zaczynają się kredyty, a przy 20% jest dużo lepsza oferta, więc wtedy jak najbardziej tak, ale nie przy zdolności kredytowej. <clears throat> Siódma sprawa to jest, że przeprowadzasz się do większego mieszkania czy też domu i zastanów się, czy w danym momencie jest dobry moment na rynku, żeby to zrobić, bo w tym momencie, no powiedziałbym, że raczej może to być nie do końca. Kolejna sprawa to, czy właśnie Was stać na taką czy inną ratę. Tak jak wcześniej wspomniałem, ta rata powinna wynosić maksymalnie 25% Waszych czy też Twoich dochodów. I teraz pytanie, czy obecne mieszkanie chcecie sprzedać, czy wynająć, a może nie macie tego mieszkania jeszcze i to będzie Wasze pierwsze mieszkanie, które kupujecie.
Jeśli chcecie takie mieszkanie sprzedać bądź wynająć, to zróbcie sobie jakiś bufor finansowy, czyli jeżeli uważacie, że wynajmiecie to mieszkanie na przykład za 1500 zł, to załóżcie 1200. Jeśli chcecie sprzedać za 300 tysięcy, to załóżcie, że na przykład sprzedacie za 250. Tak samo jeśli chcecie na przykład budować dom czy remontować mieszkanie, to jeśli koszt będzie na tym poziomie, to załóżcie sobie, że będzie on wyższy, żeby nie okazało się, że braknie Wam później pieniędzy, no i nie będziecie w stanie się przeprowadzić, co będzie dla Was <clears throat> trochę problemem finansowym. Jeszcze może okazać się, że zdrowie przypłacicie i tak dalej. Ósma sprawa to jest, to zastanów się, czy w ogóle dopracujesz do emerytury. Pomyśl, jak ciężko znaleźć pracę osobie kilka lat przed emeryturą. Jeśli to na przykład masz 58 lat, jesteś kobietą i by cię zwolnili, zostało ci jeszcze 2 lata, to bardzo ciężko znaleźć pracę. W przypadku mężczyzny, który ma przykładowo 62 lata też. Dlatego uważam, że kredyt właśnie powinien być bezpieczniejszy i dlatego maksymalnie 25% Twoich dochodów. Więc weź sobie mniejszy kredyt, będzie on dla Ciebie właśnie bezpieczniejszy. Będzie to również zdrowsze dla Ciebie, ponieważ no już w wieku przedemerytalnym może być już, że zdrowy to już nie to i nawet jeśli będziesz chciał znaleźć pracę, to zdrowie Ci nie pozwoli, no a może być jeszcze gorzej. No mianowicie jak? No jeśli jest Was na przykład dwoje, no to z całym szacunkiem, ale ludzie umierają. Im jesteś starszą osobą, ty masz większe prawdopodobieństwo, no niestety na śmierć. No i w tym momencie powinieneś zabezpieczyć swojego współmałżonka. No i pytanie jak? No jeśli chodzi o ubezpieczenia na życie, to jeszcze w wieku 40-40 paru lat są ok, ale w wieku 50 lat, no to sprawdź sobie sam, jakie one są drogie, a w wieku 60 lat już nawet wolę nie mówić. Więc jak to zrobić? Powinieneś czy powinniście sobie zrobić poduszkę finansową w wysokości nawet nie 6, a 12-krotności swoich miesięcznych wydatków, po to, żeby jak najlepiej Was to zabezpieczało. Kolejna sprawa to jest strategia, czyli co zrobić, jakby jedno z Was zmarło. Czy to mieszkanie sprzedać, czy zamienić na mniejsze, czy wynająć, a przeprowadzić jeszcze gdzieś indziej. Weźcie po prostu sobie to omówcie, no bo nie wiadomo, co będzie w przyszłości i czy oboje dotrwacie do zakończenia tego kredytu hipotecznego, czy jak jesteś na przykład sam, czy też sama, czy też dotrwa, żeby nie zostawić później dzieci z problemami. Dziesiąta sprawa to jest, że budujecie dom, bo dzieci są już dorosłe i chcecie w końcu być w swoim domu za miastem przykładowo. No to wybudujcie sobie malutki domek, na przykład 80 metrów kwadratowych, nie 120 czy 150 metrów, bo tu będzie pokój dla syna, tu dla córki, tu gościny i tak dalej. Bo weźmiecie sobie ogromną ratę kredytową, brzydko mówiąc, na starość i później na emeryturze, czy też przed emeryturą będziecie się męczyć, żeby to spłacać. Mały kredyt będzie bezpieczny, a jeżeli ktoś do Was przyjdzie, zawsze można wynająć mu jakieś miejsce w hotelu czy gdzieś indziej, żeby ta osoba po prostu przenocowała. Także dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.